Dzień dobry, dzień dobry kochani.
Nie ma
Taki dzień my już kończymy dzisiaj, to jest bardzo wcześnie dla nas, ale się cieszymy, bo jest ładna pogoda, więc możemy też trochę wykorzystać z tego.
Lampka wina na mieście.
Lampka, wino, prosecco albo cokolwiek, albo pyszna kolacja na mieście. Bardzo chętnie, ale chcemy was przypominać, bo mamy bardzo fajne promocje teraz. Dużo się dzieje u nas, nowe ludzi są, tak jak na przykład doktor Mikołaj, który robi las tetas, nie, takie ładne. Też masz ładne. <laughs> No cóż, ale też masz piękne ustka. Pochwal się swoimi ustkami, bo mamy teraz promocję na usta. Zamiast 1200 kosztują teraz 900 zł. No i widać, Damian cały czas zmienia swoją technikę. A twoje, tak.
Tak, cały czas pracuje, cały czas zdobywa doświadczenia, czerpie trochę tu, trochę tam.
Mhm. Tak? Trochę nawet czerpi, jak to się mówi, co czerpi?
Inspiracje?
Inspiracji na przykład u naszej pięknej Wanda, pokaż się, Wanda kochana, pokaż się. Bo, no chodź tu, chodź tu, nie wstydź się, bo mówiłem, że Damian cierpi też inspirację u ciebie, bo masz piękne usta, <laughs> które wszyscy by chcieli tutaj mieć, ale Wanda zaprasza do siebie, bo Wanda teraz od dwa tygodnie pracuje u nas i masuje jak Damian.
Tak, no.
Także dzisiaj nie mogłem chodzić,
<laughs>
ale wiem, że jutro będzie, ale wiem, że jutro będę fruwał, więc tak to musi być.
No, ja byłem dziś, ja w zeszłym tygodniu miałem, no prawda.
Dzisiaj prawie ledwo nie wstałem z łóżka, mówię, o kurwa, Wanda.
Ale nie jest takie, nie.
Tak mówię, Wanda, zabijaj.
Nie, ale <laughs> znowu, no, znowu ktoś inny. Ale ja byłem w zeszłym tygodniu na bardziej taki medyczny, no to było głęboko, bolało, ale było fajnie. A dzisiaj było na relaksacyjne u siebie. A ja odpływałem i zasnąłem i chrapałem po prostu, więc polecamy naprawdę złote rączki.
No tak. Złote ręce.
Tak jak ktoś podpisał pod postem, najlepsze masażystki są z RPA i ja się zaczynam zgadzać z tym. No, to naprawdę.
Tak, tak? To dobrze, to dobrze. <laughs> Zapraszam jeszcze.
No, mam u ciebie promocję Ustka. Co jeszcze u ciebie mamy?
Botox.
Nie, botoks mam, nie mamy, mamy oczywiście botoks, nie promocję, ale mamy, u Agnieszki mamy powieki.
Ognisko.
Górne.
Powieki.
Plastykę powiek.
O 600 zł tańsze, więc to też jest bardzo fajnie. I u Natalki, bo ona chce też coś dodać o siebie. Mamy teraz body contour i
Mas Vinci.
I coś przed plażą.
Vinci, więc i przod plazą, żeby właśnie tą ciało
Skórę.
Ujędrnić.
ujędrnić, skórę ujędrnić. Pakiet, który...
Kosztował 1920, a teraz tak.
I to już był promocyjna cena i teraz za 1600.
600.
Tak.
8 zabiegów.
Leasing spłacono, to możemy tańsze ceny dać.
Leasing spłacony, można.
To tak to działa niestety, kochani.
Właśnie w zeszłym miesiącu ostatnia rata była.
No, więc...
I właśnie i maska Plésyr.
I maska, tak, maska Plésyr? Ja nic nie wiem o maskę Plésyr.
Niestety nie wiesz teraz.
To zasługa Dagmary.
O, to tak Mary, siostra Damiana.
No.
A co, ile kosztuje teraz?
Teraz za 1000 4 zabiegi.
4 zabiegi.
4, czyli 50.
4 zabiegi. Wow!
Uuu.
A jeden zabieg kosztuje normalnie 450.
Tak.
Mhm.
I nic, a to beze mnie uzgodnili to, no ładnie. <laughs> Mamy jeszcze coś? Punktu G też jeszcze mamy.
Tak, za 900 zł.
Tak, dokładnie.
No, zamiast 1800 i to...
Tak, za 900 zł.
Oj, to lato tutaj możecie szaleć. Piękne usta, piękne oczy, jędrne ciało
I wystający punkt G.
I większa satysfakcja.
i wystający punkt G, który wam doznanie dodaje, <laughs> więc nic tylko przyjechać do nas. Kochani, zapraszamy serdecznie. My idziemy szybko do domu, piękna pogoda.
A biorąc pod uwagę, że jest jakiś wysyp powiększania penisów, to punkt G się przyda. No. <laughs> Bo już mamy chyba ze 3 na przyszły tydzień.
<laughs> No tak, prawda. Ale kobiety też, nie bój się, nawet faceci ostatnio dzwonili, chcieli żonę umówić na punkt G, więc
No.
Prezent.
prezent. Polecamy. Chcecie coś więcej wiedzieć?
Zapraszamy, bo mamy dobry kwas w dobrej cenie. Dr Damian wynegocjował.
Wszystko dobrze.
Tak.
Wszystko dobrze.
W dobrych rękach.
I najlepszych specjalistów.
Tak.
I nawet
Tak.
Tak, wszystko dobrze.
<laughs> Tak.
Wszystko, wszystko dobrze.
Ja, bo Wanda jeszcze jest, jak się mówi, no bez, widzisz wszystko od nowa, więc jest tak, jak się mówi, bez
świeża, nowa.
świeże, tak się mówi, świeże.
Świeże mięso.
Jezus!
Obiektywnie może nas ocenić.
Dobrze, kochani, chcecie coś więcej wiedzieć o naszych promocji? Dorotka czeka na telefonie, no dzisiaj już nie.
Zapraszamy.
Dzisiaj też idzie do domku.
Ale od jutra od 8 zapraszamy.
Tak, razem z Agnieszką zapraszają, kochani. Ja jeszcze coś tam opisuję i czekam.
A ja myślałem, że lubisz moją masaż, jak ty nie.
No mów.
Skopała się, no.
Skopała się. Dobrze, kochani, jest wesoło. Do zobaczenia, papa, na tych, którzy chcą. Bardzo nam zawsze miło, jak udostępniacie te filmiki na waszej Facebooku. Zawsze nam bardzo pomaga. Pa, pa!
Zapraszamy.
<laughs>